Dzień dobry, dobry wieczór. Paweł, interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Witam z pięknego Moab w stanie Utah, idealnego miejsca wypadowego do Arches National Park. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda typowe miejsce pod namiot, tak zwane tent area. Jesteśmy na właśnie takim campground, nazywa się Riverside Oasis. A tak wygląda typowe tent area, czyli miejsce pod namiot. Ja płaciłem tutaj za nocleg dwadzieścia pięć dolarów. Każdy tent area posiada miejsce, w którym można zaparkować samochód. Proszę zobaczyć, tutaj jest numeracja. To jest akurat numer siedemdziesiąt dwa. Otrzymujemy stolik. Otrzymujemy miejsce na grilla i troszeczkę cienia. Praktycznie tyle. Także akurat w tym momencie i na tym miejscu nie ma jeszcze dodatkowego miejsca, gdzie można się podłączyć z prądem. Wiem, że takie miejsca troszeczkę więcej kosztują. Dodatkowe podłączenie kosztuje około dziesięć dolarów. Także wystarczająco jest miejsca dla jednej rodziny. To wszystko w takim razie. Za chwileczkę, aha, następny raport. Może jeszcze przy okazji. W jednym budynku mieści się office. Tutaj są prysznice damskie, męskie oraz toalety. Jest jeszcze darmowy, jest jeszcze darmowy internet bezprzewodowy. Tutaj mamy miejsce, w którym możemy sobie umyć naczynia. Jest jeszcze darmowy, bezprzewodowy internet tutaj w zasięgu tego biura. Ale popatrzcie też przy okazji na Arches National Park. Tak wygląda tylko niewielki, niewielki skrawek tego przepięknego miejsca. Po prawej stronie rzeka Colorado i miejscowość Moab. Także do zobaczenia na szlaku. A ta plaża bije się z Clearwater o palmę pierwszeństwa, o, o palmę e, drugiej, drugiej mie, a, b, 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 b. Ta plaża, tak, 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 znowu się pomyliłem. To na pewno działanie słońca, które mocno grzeje. A więc jeszcze, jeszcze raz. Blum, blum, blum. Ładna marina. Pooglądajmy sobie statki bogatych ludzi. <laughs> Sarkazm. Za darmo. No ładne cacka.